W dzisiejszym filmie opowiem, w jaki sposób może działać automatyzacja, która uruchamiana jest podczas przegranej szansy sprzedaży w systemie CRM. I na początek pobieramy sobie dane dotyczące konkretnego właśnie deala, w tym przypadku jest to z systemu HubSpot. Dalej przechodzimy ścieżką górną, wyszukujemy sobie konkretny projekt w Airtable, który został wcześniej wykonany. Aktualizujemy ten projekt, czyli w tym module nadajemy mu status, że jest on przegrany czy anulowany. No i później rozbija się to na dwie ścieżki. Pierwsza ścieżka faktury, czyli wyszukujemy wszystkie szkice faktur, które zostały przypisane do tego projektu. Pobieramy sobie informacje o tej konkretnej fakturze, no i aktualizujemy jej status na rezygnację na przykład. Druga ścieżka obejmuje rozliczenia. Każde rozliczenie jest przypisywane do konkretnego projektu i faktury, więc w tym przypadku iterując sobie po rozliczeniach przypisanych do projektu w Airtable, również nadajemy im status na przykład anulowany czy rezygnacja. Ostatnia ścieżka dotyczy ClickUpa i w tym przypadku również zmieniamy statusy w ClickUpie dotyczące tej szansy sprzedaży czy potencjalnego klienta i tutaj możemy zmienić status na przykład na closed czy anulowany. Bardzo prosta automatyzacja, która pozwala utrzymywać porządek w naszych systemach, które integrują się między sobą. Dajcie znać, czy w waszych firmach również integrujecie wiele systemów między sobą, więc na dzisiaj to tyle. Zapraszam do kolejnego materiału.